Witaj. Co to? Witajcie widzowie. Dzisiaj będzie taki odcinek, w którym będzie może i mniej grania. Tak jak mówiłem, będzie piosenka, ale to trochę później nagram może jak się bawimy na imprezie z kolegami. A więc... A wam, jeżeli podobają się moje odcinki, to zostawcie łapkę i suba, to będzie więcej y, takich fajowych odcinków na tym kanale. Oczywiście, jeżeli w ogóle są fajowe. Złamać swoje kości. Ja chcę dobić do kilku bilionów. Bilionów, rozumiecie? Bilionów. Tak naprawdę do, nie do kilku, tylko do dwudziestu pięciu. Do dwudziestu pięciu, ale... No może zajmie mi to z... No z dziesięć odcinków na pewno. dziesięć odcinków to nie. Mój, moja nazwa w Roblox, jak widzicie, jeden Pikachu dwa tysiące siedemnaście. O, o, i od razu tyle. Tysiaka to zrobię. No mówię, że z tysiaka. A, dzisiaj nie gram z drugim youtuberem, może będzie mimo dzisiaj no nie wiem, czy będzie. Prawdopodobnie będzie. Ale nie, nie mogę wam tego obiecać, okej? Okay? Będę musiał zrobić drugiego typu śpiewania, ale to nie będzie śpiewanie, tylko... No nie chcecie wiedzieć, co to będzie. Po prostu na pianinie albo na bębenku. Ha! O! O, o!
Muszę mieć, jak widzicie, aż tyle. A więc nie będzie to fajne. Niczego się nie robi dla gier i widzów, prawda? Jeżeli któryś z aktualnych oglądających to youtuber, no to pewnie wy wiecie, co się robi dla widzów, a czego się nie robi. Nie mówi się, że któryś jest głupi. Ja bym tak nikomu nie powiedział. Przepraszam, co? Co znaczy? Idę złamać swoje kości i od razu jedna kość. Nic nie dostanie prawie. Może cytat tylko. I jeżeli możecie, to zostawcie suba, bo chciałbym dobić do stu subów, do stu subów jeszcze w tym roku, a więc zostaw suba. Jestem robaczkiem, jestem robaczkiem. I później powiem wam nazwę tego drugiego, nie wspomnę, żeby nie słyszał, bo wtedy się prawdopodobnie na mnie wkurzy, bo on się wkurza, jak to robi rzeczy, których on nie chce. Ale nie powiecie mu nic, prawda? Nie napiszecie mu w komentarzu, nie napiszecie Błażejowi trzy trzy dziewięć w komentarzu, to mogłoby go zasmucić. W sumie to on nie czuje smutku. Nie, serio, on nie czuje smutku.
Wyjdę z tej gry. Nigdy nie zagram w Doorsy. Nigdy przenigdy. A co to? Co? dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w leśnej willi. Jest lepiej? Możliwe. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Zagram to. A, widzowie, dziewięćdziesiąt dziewięć nocy in the Morts. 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 Nie umiem tego powiedzieć. I'm sorry. Jeżeli umiecie to powiedzieć, to to nawet nie przypominało się. Ej, dlaczego ja tak niziutko skaczę? Dobra, do rzeczy. A, chętnie stanę silniejszy. Ale w tym się...
Uwaga, nadchodzi. Kto? Łoś, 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 le, oś, łoś ma rogi. Rogi jak chłopaki. Dobra, z tego co pamiętam, to trzeba chyba tu już sobie coś. O tak, tu. Dostaję alfa. Aha. I mam sowę. Staniemy się sową. Dlaczego nie mogę być wilkiem? A jednak mogę być wilkiem alfa. Biorę sowę. Pytanie, czy ja stąd wrócę. Ha, mam kultysta, kultystę biznesu. Ciekawe. A jak ja mam, przepraszam? Idę po dziecko.
Dobra, ja nie idę po dziecko. Oszuk. A dlaczego was okłamałem? A przyrzekałem, że nigdy was nie okłamię. No, a wybaczycie mi, widzowie? No, wy to mi zawsze wybaczycie. Chyba zawsze. Dobra, już mi się ta gra znudziła. Wbijajcie na najstarsze odcinki, zostawiajcie tam łapki w górę, będę wam mega wdzięczny. Spróbuj umrzeć, aha, więc to jest podrobione, gdzie prawie się nie da umrzeć. Słabo. O, rysowanie kół obbi. Lubię to, grałem w to chyba. Tak, na pewno w to grałem. No chyba, że w inną część, bo to mam dwie części. Podobno. Game over. Tak, grałem w to. Myślałem, że to drugi. Są, przepraszam, koła, które narysowałem i tak źle wyglądają. Tak źle wyglądają. A nie, tu trzeba narysować. Dobra. Tu kiedyś robiłem.
Powiedzmy, że takim czymś sobie pojadę. Nie, nie spadaj. Garaż. Aha, bobuksy, bobuksy. To też za bobuksy. Mhm. Już mnie zaczyna wkurzać ta gra. Ale okej. Czego się nie robi dla widzów. Uda mi się. A. <laughs>